Yo, siemano, z tej strony Norbix, a dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guysa. Lecz muszę wam powiedzieć, że to nie będzie film z wykonaniem gram sobie czy coś takiego. Będziemy ogólnie sprawdzać mity, za które sam zapłaciłem. Więc no. Za wszystkie mity, a ich jest z 15, zapłaciłem około 50 zł, co nie jest <laughs> mało jak coś do gry, co tak jakby prawie się nie przydaje, ale ja chciałem po prostu, żebyście mieli co oglądać. Przepraszam, że przez 12 dni nie było żadnego filmu, czy tam przez 13, czy tam po prostu przez ileś, ale no po prostu nie miałem czasu, nie miałem kiedy go wrzucić. I teraz się zastanawiam ogólnie, jakiego skina sobie wziąć, czy na przykład tego, czy jakiegoś ninja. O, no to wezmę sobie o tego ninja. I on będzie z nami do końca filmu. Pierwszy mit to jeżeli zmienisz kolor skóry temu gościowi, ja obstawiam, że mu się po prostu nie da zmienić koloru skóry, to jak zmienisz mu kolor na czerwony, wygląda, gdyby to był taki cały diabeł. A, da się mu zmienić kolor skóry, ale tylko po jednej stronie. No i zobaczymy, czy to serio tak wygląda, że gdyby to był cały diabeł. Patrzymy to za 3, 2, 1. <laughs> Ej, no, to wygląda, że serio, że to byłby taki po prostu diabeł, więc zostawiłbym sobie ten kolor. Pierwszy mit jest potwierdzony. Dobra, <laughs> poczekajcie, znowu muszę znaleźć tego mojego skinka. Dobra. No. Kolejny mit jest taki, że jeżeli kupisz... Niestety będę musiał ją kupić tą ofertę, to dostaniesz, to wyświetli ci się takie coś, że można wybrać, czy chcesz dostać 4000 kartridżów zamiast 2200 i 1000 klejnotów, albo można jeszcze 3000 klejnotów zamiast tych kartridżów. Zobaczymy, co coś takiego się wyświetla. Poczekajcie chwilę. Kupię tą ofertę. Dobra, słuchajcie, chyba ją kupiłem. Tylko teraz będę musiał kliknąć jeszcze jeden taki magiczny przycisk, jeżeli oczywiście... No niestety, nie działa mi płatność, no. A szkoda. Wielka szkoda. Bo jednak mita nie mogę sprawdzić. No chyba, że... No, mogę sprawdzić. Kupujemy tą ofertę. No i mamy tutaj jakoś kartridżowa oferta specjalna, twoje nagrody. No, jakoś nic nie mogę. Czekajcie chwilkę.
Dobra, no, jestem już z powrotem, ale no niestety nie można tego tak sprawdzić. Kolejny mit polega na tym, że w tych prezencikach dostaje się kompletnie inne prezenty. Że na przykład jeżeli tutaj jest... O, właśnie. Tego od razu mi to obala. Że jeżeli to zależy od twojej ilości koronek. Jeżeli masz ponad 100 koronek, to dostajesz większe nagrody niż tutaj są. Czyli na przykład tutaj byś dostał 35, bo plus 10. Ale to nie jest prawda. Mogę od razu obalić tego mita. Teraz sobie bym zagrał taką jedną gierkę, bo tych mitów jednak jest niecałe 15. Więc zagrałbym sobie taką jedną gierkę i zobaczymy, co się wydarzy. I jeżeli... <clears throat> Co to była za mapa? Tamta... O właśnie tutaj, co była po lewej, obok tego Over and Under. I ogólnie też są na różnych mapach różne mity, ale to bym musiał wam zostawić na kolejny film, czy coś takiego ze Stumble Guysów. A jeżeli wam się podoba moje poświęcenie, że kupiłem tą ofertę, no i oczywiście robię dla was filmy, tak staram się robić je regularnie, tylko ostatnio jakoś ten film później trochę wrzuciłem, no bo trochę nie miałem czasu, kiedy go wrzucić, wiecie, kolejny film. Ale spokojnie, spokojnie, już wlatują kolejne filmy, bo jak ten film nagrywam, to jakoś to ostatni ten film był 13 dni temu, czy tam 12, że on polegał na tym, że kupiłem, nie, że znaczy <laughs> dropnąłem Huge Big Mascota, sprawdzam oferty. Dobiliście w sumie pod nim, zaraz powiem wam ile. Poczekajcie chwilę. Dobra, chyba już po prostu gramy, więc zaraz wam to zresztą pokażę. Wiem, że jest 19 wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję, że tak wam się podobają moje filmy. Ogólnie na Treasure Island słyszałem, że najlepszym sposobem jest pójście na Lost Temple na początku, a później dofarmienie sobie na Bombardmenta, jeżeli masz Szczypson, więc zobaczymy. I ogólnie jestem całkiem niezły, jeżeli mnie tutaj... Ogólnie ja zawsze farmię na Lost Temple, ale nie wiem, czy to jest prawda. Właśnie dobrze, że dostałem tą mapkę, a nie inną, czyli Treasure Island, bo mogę tutaj parę mitów jest. Poza tym jakoś szkoda, że nie dostaje się 200 tych cartridge'ów za wygranie gierki, bo to by było mega fajne. Ale dobra, chyba jednak mam mega duży szczypson, więc... Ale w sumie ja to zaraz tu wyfarmię, dofarmię tutaj zaraz.
Jak nie będzie moja pozycja się zmniejszała, tylko powiększała, to... No mówię, jestem już ósmy, dziewiąty. Dobra, muszę tak dobić sobie, nie wiem, jakieś trzecie... O, złoty pieniążek, złoty cartridge. Dobra. On mi coś dał? Chyba tak. W sumie nawet nie wiem, ale nieważne. Ogólnie słyszałam takiego mita, że maksymalnie na jedną sekundę można że maksymalnie, że nie da się mieć 100 tych tutaj cartridge'ów. Dało się mieć popychaczki, dało się mieć wszystko, nie? Ale nie da się mieć 100 cartridge'ów. Nie wiem, czy to jest prawda. Możecie sami to sprawdzić. <sighs> No i mi powiedzieć, nie? <laughs> Albo po prostu, nie wiem, zrobię sobie jakąś ankietę czy coś takiego, nie? Bo też są takie mity, których ja oczywiście nie mogę sprawdzić. Bo ogólnie ja nie mam wszystkich skinów ani coś w ten desen, nie? Nie mam tak jakby wszystkiego, nie? A wy może macie. No wiem, że na pewno jest parę widzów, które ma skiny, których ja nie mam. Dobra, gramy na finale. Już. Rush Hour czy Rush Hour, różnie się to można mówić. Dobra. Ja bym tutaj wycisnął jakiś rekordzik. Może świata, tylko jakiś, nie wiem. Nie wziąłem sobie żadnej emotki do zatrzymywania, więc będę musiał tak po prostu uderzać, nie? Czy coś w ten deseń. Albo w sumie to chyba nie spowalnia, ale wcześniej chyba miałem po prostu takiego buga. Nie no, w sumie jak się nie ma, co się lubi. Kurde. Chyba on nie ma emotek, dlatego mnie nie zemotkował. Dobra. Robimy coś takiego. Teraz co? O matko, boję się tego trochę. No, ryzyk fizyk. Dobra. Okej. Niedługo będą filmy z kolegami czy coś takiego, nie wiem. Będziemy robić jakieś różne dziwne rzeczy. I ogólnie jak, nie wiem, będzie 100 subskrypcji na tym kanale, to może pomyślimy o jakimś kanale, na którym pokazuję twarz. Albo na przykład, mówię, na 25 subskrypcji, nie no, na jakieś 50 subskrypcji robię jakiegoś pierwszego live'a, coś takiego. Wam pokażę jednego trika, o. Dobra. Ogólnie na Rush Hour mit jest taki, że te wszystkie samochody Są identyczne. Myślicie, co ten Norbik zgada? Przecież każdy samochód jest inny. No właśnie nie. Łączy je jedna rzecz. Już wam mówię jaka. No bo nigdzie bym nie doskoczył. Mógłbym ją zamotkować. Ale dobra, mówię wam już, jaka ich łączy. No bo pomyślcie sami. Niby co ja mogę, nie wiem. Albo w sumie to... W sumie kolejny mit. A dobra, na początku wam wyjaśnię z tym, o co mi chodziło. Że po prostu ich łączy, że mają jeden cel. Pokonać nas. Wiecie? Macie ze mnie bekę. Ciśniecie teraz. Ale nie. Nie. Bo jak już powiedziałam, każdy samochód ma jeden cel. Ale też, żeby nas zniszczyć. Ale one jadą se po autostradzie, rozumiecie? One normalnie jadą se po autostradzie i one nawet nie wiedzą, że my jesteśmy tam. Mówię wam. A mam takie jedno pytanie, gdzie jest ten Sensei Fireist, bo... Aha, bo tutaj jest. To ja się tam męczę z tym gościem, z tym szogunem. A tu się okazuje, że ja ten... Dobra, ten szogun, to naprawdę, ja teraz nie wiem, jakiego mam skina odblokowywać. A, bo ta oferta jest nieograniczona. To fajnie. A dobra. To już chyba siódmy, szósty mit. Teraz mamy ze Stumble Pass. Podobno jedna nagroda jest jakaś zbugowana. Już wam mówię dlaczego. O właśnie. Nie, to nie ta. Że jakiś zwykły spin może się tak pojawić lub rzadki, że o właśnie. Że jak jest jeden skin, to zawsze, ale to zawsze, na przykład był ten biały kurczak, to się zmieni na brązowego albo na brązowy, no wiecie, o co mi chodzi, nie? I dobra. Kolejny mit jest taki, że jeżeli mamy tego skina, to podobno mu się nie da, jeżeli, że to zależy też, nie, od tego, że nie możemy mu zmienić kolor, ale możemy mu zmienić kolor twarzy. Ja obstawiam, że to jest totalny, że to jest nieprawda, bo nawet mam tu ustawiony czerwony. No widzicie, nic się nie dzieje, mit obalony. Odcinek skórek. Skórek to się nazywa. Dobra.
Kolejny mit jest taki, że wchodzimy sobie wszystko, bierzemy tego skina i jeżeli damy niebieski, to wygląda, jakby on nie miał spodni. Patrzymy to. Za 3, 2, 1. Ej no, faktoza. To totalnie wygląda, jakby on spodni nie miał. Mit potwierdzony. I teraz kolejna dotyczy animacji. Że nawet nie wiem, która to jest animacja. Że ta animacja, jeżeli by, że... Zobacz, bo ona jest jakaś dziwna, nie zauważyliście? Bo ludziki w Stumble Guys nie mogą tak ruszać rękami. Wiadomo, tak jest. A nie, <laughs> nie, ja już wam mówię, pomyliło mi się. Zobaczcie. Chodzi o ten mit. Zobaczcie, tutaj jest pełno tych kwiatów. On dostaje tylko jeden. Nawet z tym nic nie robi. Wiem, to jest totalny bez sensu. Więc mit potwierdzony. Dobra, ja dla was to robię. Zakręcę parę razy w sumie. No niech będzie 6 razy epicki lub lepsze. Niech będzie. Mam każdego specjala, specjal mnie jakoś nie cieszy. Wiadomo, specjal można się cieszyć. Nie, to raczej nieważne, bo ja mam każdego specjala. Z tego oczywiście epicki lub lepszy. Dobra. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. Ja pamiętam, jak były takie update'y w Stumble Guys, że dodawali, nie wiem, karnet i dodawali jeszcze 3 skiny, na przykład tego Super Gui, miał i jakiegoś tam jeszcze i byli z siebie zadowoleni. O właśnie, to ten mój skin. Nie, w sumie mój to Ninja Kai. Mojego brata to jest skin. Ale dobra, nieważne. Wracając do tematu. Pokazałem wam jedną część mitów, nie? No i teraz mogę sobie jeszcze raz zakręcę dla was, zrobię i zaraz zakręcimy tym zaklejnoty. Wiem, że to się dla mnie kompletnie nie opłaca kręcić tym zaklejnoty, ale wiem, że wy to chcecie, więc zrobię to dla was. Więc kręcimy. Jakby legendą bym się tylko zadowolił, nie? Taką wiecie, kurde, na przykład Dark Angel. No ale wiadomo, to koło oczywiście mi nie odda, więc to by były wszystkie mity, jak na dzisiaj. Zostawcie suba za moje poświęcenie, że kupiłem już tą ofertę.
Poczekajcie, muszę coś szybko obliczyć. Tak, ta się bardziej trochę opłaca, jeżeli chodzi o te kartridże. Ale dobra. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Lajkujcie, subujcie i oczywiście zobaczę, ile... Tylko dwie łapki w górę, a tyle wyświetleń. No nie. Dlaczego? Co ja takiego złego zrobiłem? Dobra. Wydaje mi się, że... I dziękuję oczywiście wam za 7 subskrybentów, a mam tylko 5 filmów, więc... Jest moc, słuchajcie, sprawdzę pod każdym, ile mam lajków. Tutaj aż 4, więc fajnie, fajnie. Tutaj 3. Więc spoko, nie jest źle. 5, okej. No i na pierwszym mam 3 łapki w górę. Ogólnie głos mi się nie nagrał, więc co ja biedny miałem zrobić, nie? To jeszcze jak był ten szał królików. O matko. Dobra. Więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach.